Siema, z tej strony Marcel, lektor kanału Wymyśleni i witamy was w szóstym odcinku Wymyślonych Zawodników. Robimy reaktywację, bo teraz mamy więcej czasu, także są i pozytywy tego koronawirusa. Jeszcze na samym początku szybkie info, co trzydzieści łapek w górę, jeden dodatkowy zawodnik w następnym odcinku. Trzymajcie się, miłego oglądania, cześć! W dzisiejszym odcinku mamy trzech piłkarzy. Pierwszym jest dziewiętnastoletni portugalski skrzydłowy Thiago Almada. Drugi to dwudziestopięcioletni środkowy obrońca Realu Madryt Michael Smith. Ostatnim jest bramkarz Paul Manone, wychowanek P S G. FIFA jedenaście przyniosła ze sobą trzy upgrade'y. Almada po dobrym sezonie, gdzie był podstawowym graczem Bragi, zyskał o dwa overall większy. Smith rozegrał w Realu Madryt przyzwoite zawody, przez co jego ocena ogólna uległa zmianie o jeden na plus. Manone nie odstawał od reszty piłkarzy w zestawieniu i po dobrym sezonie zwiększył overall o dwa punkty. FIFA dwanaście zdecydowanie należała do Thiago Almady. Piłkarz został uznany za najlepszego zawodnika poprzedniej kampanii, a jego ocena ogólna wzrosła o cztery. Oczywiście kampanii w swojej lidze, nie? Piłkarz przykuł przez to uwagę klubów z całego świata. Ostatecznie zdecydował się na dołączenie do F C Barcelony, zasilając portfel Bragi o dwadzieścia milionów euro. Smith, który jako jedyny zaliczył downgrade, grał słabo, zresztą jak cały Real Madryt. Manone zaliczył tylko kosmetyczny upgrade o jeden, no i dostał kartę Inform na grafice zamiast zwykłej przez moją nieuwagę. FIFA trzynaście i znów najlepszy jest Almada. Portugalczyk był pierwszoplanowym zmiennikiem, czyli po prostu wchodził co mecz. Przez to jego overall wzrósł o dwa punkty. Ocena Smitha nie zmieniła się, piłkarz grał przyzwoicie, ale nie nad wyraz dobrze. W FIFA trzynaście ocena Paula Manony nie zmieniła się, ale na grafice jest jeden. Znów mój błąd, co? <laughs> FIFA czternaście przyniosła ze sobą czwarty upgrade Thiago Almady, tym razem o jeden, sytuacja identyczna jak sezon temu. Smith po raz drugi zalicza przestój, jego overall nie idzie ani w górę, ani w dół. Najgorzej poradził sobie Paul Manone, piłkarz już nie był podstawowym bramkarzem P S G, wyparł go Sirigu, overall Francuza spadł o dwa. FIFA piętnaście to odbitka dla wszystkich piłkarzy, Thiago Almada grał przyzwoicie i jego overall nie zmienił się. Michael Smith natomiast, no no, rozegrał chyba sezon życia w Realu. Rzadko co zdarza się, żeby, ost-, żeby obrońca nastrzelał tyle goli w sezonie co Australijczyk. Overall piłkarza Realu wzrósł o trzy. Przez kontuzję Sirigu na początku sezonu Paul Manone wrócił do łask. Grał cały sezon i jego overall wrócił do tego sprzed FIFA czternaście. Idąc dalej, FIFA szesnaście to zgoła inna sytuacja niż była we FIFA piętnaście. Thiago Almada rozgrywa świetne zawody i jego ocena ogólna wzrasta o dwa punkty. Smith no niestety zagrał fatalnie, co widać po jego spadku overalla. Po sezonie Real wypożyczył go na rok do Walencji. Po powrocie Sirigu nie było kolorowo. Manone cały sezon grzał ławę i jego overall zmniejszył się o dwa.
FIFA siedemnaście bardzo podobna do FIFA szesnaście, Almada po przyzwoitym sezonie, choć no dobra, dobrym sezonie zwiększa swoją ocenę ogólną o jeden. Smith wciąż szuka formy, ale nie wychodzi mu to. Fatalny sezon w Walencji, kolejny spadek overalla o trzy i ostatecznie transfer do ojczyzny, do Sydney F C. Manone, no u Manone sytuacja identyczna jak sezon temu i jego overall znowu spada o dwa. FIFA osiemnaście to eksplozja talentu Thiago Almady. Jest to tylko upgrade o dwa, ale to overall osiemdziesiąt osiem w końcu. Piłkarz w rzeczywistości zalica, zalica, no super, zalicza bardzo mocny progres i jest teraz podstawowym grajkiem Dumy Katalonii. Smith grał na miarę oczekiwań w nowym klubie, może nie było to nadzwyczajne, ale był poziom, z którego nie spadał, jego overall nie zmienił się. Ocena Manone po kolejnym sezonie bez gry spadła o trzy. W wywiadzie dla Sky Sports piłkarz stwierdził, że rola zmiennika w P S G mu pasuje. FIFA dziewiętnaście i kolejny upgrade Thiago Almady, tym razem o jeden, ale sam Portugalczyk dobija astronomicznego overalla na poziomie osiemdziesięciu dziewięciu. Smith chyba zaskoczył wszystkich, nie poradził sobie nawet w lidze australijskiej. No cóż, wiek robi swoje. Manone kolejny sezon grzeje ławę i kolejny sezon z rzędu zalicza downgrade, tym razem tylko o jedno oczko. FIFA dwanaście to chyba niespodziewany zwrot akcji. Spadek oceny ogólnej o trzy, choć na grafice pisze cztery i zmiana klubu. Portugalczyk zdecydował się na zmiany barw klubowych i doszedł do Manchester United, który za to przedsięwzięcie zapłacił pięćdziesiąt milionów euro. Smith, no cóż, ma już trzydzieści pięć lat i lepszy nie będzie. Słaby sezon, jego overall spada o jeden. Jeśli chodzi o Paula Manone, no to chyba sami już wiecie. Plus jest taki, że nie stracił na ocenie ogólnej w tej Fifie. Dzięki za oglądanie, strzel łapkę w górę i pamiętaj, że co trzydzieści łapek w górę dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku Wymyślonych. Strzel też suba, jak tego nie robisz i nie pozostaje mi nic jak życzyć ci miłego weekendu. Cześć!